Od samego początku tylko go poznałam, wiedziałam, że chcę z nim być. I tak naprawdę nie widzę świata poza nim i nigdy nie zwątpiłam w to, że nam się może nie udać. Na początku rodzina nie była za bardzo e, za tym, żebym była z osobą na wózku, ale ja postawiłam ich przed faktem dokonanym i teraz e, jeździmy do rodziców, do znajomych i wszyscy akceptują.
Gdzie ja tu wysiądę? Wystawić wózek? Samochody jeżdżą jeden za drugim.
Poznaliśmy się w szpitalu w Konstancinie.
Spadłem ze schodów, złamałem sobie L jeden.
Od pierwszego wejrzenia się zakochałam. <laughs>
Cztery lata po wypadku kupiłem sobie, był malutki samochodzik, ee, który mi był potrzebny do, do przemieszczania się. Teraz mam e, duży, komfortowy samochód rodzinny. W ręku mam gaz, hamulec. Jedną rękę kładę na kierownicy i lewą ręką kieruję, a prawą dodaję gazu i hamuję. Jest to skrzynia automatyczna i dlatego jest łatwiej go przerobić i jest łatwiej poruszać się takim samochodem. Lubię tą kopertę. Trzeba troszeczkę pomyśleć. Są dwa krawężniczki i sobie wciągam się i wchodzę. Mój wózek jest wózkiem aktywnym. Dzięki niemu mogę pokonywać różnego rodzaju przeszkody, jak krawężniki, schody. Na wózku ortopedycznym zrobić balans jest bardzo ciężko. Czyli coś takiego, podniesienie małych kółeczek. Mam niższe oparcie. Jest wózek dobierany indywidualnie do potrzeb pacjenta. Nie jest szeroki, jest wąziusieńki, tak jak powinien być, że ledwo ręce mi wchodzą. Błotniki są tylko po to i wyłącznie, żeby się ubrania nie brudziły.
Cześć, tak Boziaka.
Jesteśmy samowystarczalni. Nikt nam nie pomaga w tym wszystkim, co robimy.
Cześć mały.
Właściwie on wszystko na wózku potrafi zrobić. Do swojej mamy na pierwsze piętro jedzie po schodach. Więc nie ma rzeczy dla niego niemożliwych. <laughs> Pcha wózek z, z Emilianem sam. Albo na przykład jest rowerek i na ten rowerek siadała Kalinka i tym rowerkiem normalnie popychał do przodu i jechał dwa kilometry, trzy, bez pomocy. Przyjechał oczywiście do domu taki zmęczony, że nie wiem. <laughs> Nie dam się teraz.
Najbardziej to chyba związane jest z farem, żeby pomagać innym.
Na wózku człowiek wszystkiego musi się uczyć od początku. Czyli ubierania, rozbierania się, jedzenia, golenia się, przesiadania się na różne płaszczyzny, z wózka na przykład na podłogę, z podłogi na, na wózek, pokonywania różnych przeszkód, jakieś tam e, krawężniki, jakieś e, schody. To już jest e, wyższa szkoła jazdy, jak ktoś e, pokonuje schody.